Dzień dobry Państwu, witam we wtorek rano. Na eurodolarze dochodziliśmy wczoraj nawet do poziomów jeden trzydzieści, niemalże siedemdziesiąt. Wspinaczka mozolna więc trwa, ale aktualnie jesteśmy w fazie korekty, raczej jeden trzydzieści trzydzieści mniej więcej. W dniu dzisiejszym, jeżeli chodzi o kalendarz makroekonomiczny, to nie będzie zbyt wielu impulsów. Pojawi się jedynie bilans handlowy Niemiec. Poza tym będą dane tylko z krajów no, nie mających bezpośredniego przełożenia na eurodolara. Jeśli chodzi o sytuację na parach złotowych, tutaj jesteśmy w okolicy cztery trzynaście na euro złotym i trzy siedemnaście mniej więcej na U S D P L N. Na razie umocnienie złotego wyhamowało, nawet mamy lekki powrót, chociaż to są wahania zbyt małe jeszcze, by mówić o wyraźnej korekcie tego umocnienia, które było. Można je motywować w pewnej mierze spadkiem rentowności polskich obligacji, na przykład dziesięcioletnich. Jeśli chodzi o jutrzejsze wydarzenia, decyzja Rady Polityki Pieniężnej w sprawie stóp procentowych, zaś wieczorem publikacja budżetu U S A, rozpiski za marzec, a także protokołu z posiedzenia Federalnego Komitetu Otwartego Rynku. Tyle informacji na dzisiaj. Dziękuję Państwu za uwagę. Do widzenia.